Organizatorem tej akcji jest Klub Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża przy Politechnice Koszalińskiej. Akcja ta polega, że studenci, którzy tu studiują, w tym gmachu, w innych kampusach w Koszalinie, każdy student tutaj na miejscu już nie musi chodzić do punktu krwiodawstwa. Generalnie studenci chodzą do punktu krwiodawstwa w Koszalinie, który jest przy szpitalu wojewódzkim, i oddają krew. I oni chcą już na miejscu w większości tutaj oddać. Przedział wiekowy jest duży, osiemnaście sześćdziesiąt pięć lat. Waga pięćdziesiąt kilogramów co najmniej. No wiadomo, odpowiednia też temperatura ciała trzydzieści sześć przecinek sześć, ciśnienie krwi standardowe, wzorcowe to jest sto dwadzieścia na osiemdziesiąt. No i jeśli te warunki spełnia i nie choruje na żadne choroby zakaźne, bo każdy potencjalny dawca wypełnia ankietę. Tam jest czterdzieści pytań. Musi to wszystko zgodnie ze swoim sumieniem, ale z prawdą napisać. Jak coś nie wie, to już pyta się lekarza albo tego pielęgniarkę, która go powie mu, jak to, jeśli no są przeciwwskazania stałe i czasowe. Więc stałe to jeśli ktoś choruje na choroby układu krążenia, na serce, miał jakiś wycięty organ, transplantację, wiadomo, że nie może. Choroby nowotworowe, cukrzyca, e, następnie e, choroba e, innych organów, e, egzema, łuszczyca, e, choroby alkoholowe. No jeśli ktoś zażywa jakieś narkotyki, no wiadomo, że nie, nie może być. Ogólnie z tego wynika, że musi być zdrowym człowiekiem. Tam jest czterdzieści chorób. A przeciwwskazania takie okresowe, czyli czasowe, to jest to, że na przykład kobieta jak jest w ciąży i sześć miesięcy po urodzeniu nie może oddawać krwi. Jak karmi dziecko, tak samo. Jak ma miesiączkę, tak samo. Jeśli mamy leczenie stomatologiczne, zęb, no to też nie możemy oddawać krwi. Trzeba czekać od tygodnia do dwóch. Szczepienia wszelkiego rodzaju. Więc jest dużo tych takich przeciwwskazań też czasowych, kiedy nie można tej krwi oddać. Od dwa tysiące siódmego roku, kiedy zaczęliśmy tę akcję tu na Politechnice Koszalińskiej, w zbiórkach krwi uczestniczyło siedemset czterdzieści trzy osoby. W większości to byli studenci, ale nie tylko, mieszkańcy też Koszalina, ale przeważnie studenci. I oddali w sumie trzysta trzydzieści pięć litrów, pięćset mililitrów krwi, a więc to bardzo dużo. I dziękujemy im za to, za te ich wielkie, szlachetne, gorące serca. I z tego wynika, że jednak studenci są wrażliwi i są prospołeczni, wyrobieni obywatelsko.